Gdzie on nagle zniknął? Przeteleportowało go. No przecież nie chce mi się. Jezus, ja umrę przez jakieś walone lagi. No przecież nie chce mi się. Ty masz internet, chłopie, po roku w Rosji? Czy co? Bo nie chce mi się takimi lagami.
A co ty tam walisz?
Nie mogę tak
Dawid, cicho.
pieprzymy w kosmos z takim internetem. Jakby co, to ja nie umiem grać, bo gram u kolegi na Nintendo. Na padzie Nintendo na
Jakby co, to jest to bydle, które mi <laughs> nagrywa shorty.
Hmm. No i ja umieram właśnie w tym momencie, bo Bruno ma takie, taki super ping, mój kolega Bruno, że aż mi się raduje wszystko. Aż się cieszę, jestem tak ucieszony. Pobiłem go! Pobiłem cię, Bruno.
Brawo.
Ile masz?
dwadzieścia jeden. Nie chce mi się na ten ping. Co oni tam robią?
Bartek, full skupienie.
No bo się nie da grać na tym pingu.
No, pół gry przejeździłeś w aucie.
Ja kogoś tu mam.
No i spierdzielasz. No spoko.
No ale spróbuję się z nim pobić raczej, bo on nie tyle.
Rybka. Na statku idź, na statek.
No, czy jest wybitny, ale niech to przypłynie, bo tak chcę. White.
Sorry za te lagi, kurde, że na telefonie tak mam, ale przybliżyłem, więc będzie trochę słabiej widać.
Tak. Uff, to jest ten misiek.
Tam ma, kurde, pompę. Leci.
Lecę. No. Ja. Lecę, bo chcę, lecę, bo żyć.
Za chwilę będzie grał oto tamten, kurde, pan mały,
Dupelek.
który zginie pewnie od jednego strzału.
A ja nie mogę do domku wejść.
Ej, no skrzydła tam masz. No wziąłeś.
On ma siedemdziesiąt pięć, a to sto pięćdziesiąt.
Co to jest?
To dopiero.
Właśnie takie lagi są.
Och. No właśnie widać.
No tam sobie ktoś siedział na krześle. Jakiś kot.
Pewnie bot.
Ja ci robię uniki?
Piki?
Nie piki, kurde.
Uniki? A to co się broń zmienia.
Wiem już. Jestem różowy. Króliczek.
Jaki króliczek, misiu.
Dobra, ja mówię króliczek. To nie są.
Co?
Bo jest za dobry chyba.
What? E, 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 Among Us.
Chyba.
Ja nie wiem.